Witam bardzo serdecznie na kanale MiMeRuna. Witam każdego Ciebie we wtorek, 5 grudnia 2023 roku. <clears throat> Dziękuję, że jesteś. Na dziś przepiękna energia runy Odala. Runa rodziny, spraw rodziny. Runa, która wspomaga utrzymać porządek w domu, ale też i w relacjach, w życiu i biznesowych, i koleżeńskich, i przyjacielskich, ale też przede wszystkim w rodzinie. Runa, która sugeruje, żeby porzucić stare przyzwyczajenia, żeby móc zacząć nowy rozdział, nowe sprawy. Mówi o tym, że jeżeli podejmowałeś wcześniej jakieś działania, nad czymś się zastanawiałeś, nad czymś pracowałeś, byłeś cierpliwy, to dzisiaj może przyjść taki efekt, pozytywny efekt Twojej pracy, Twojego zadania, Twojego projektu, Twojej sprawy. Być może dopniesz jakiś projekt, może sfinalizujesz jakąś <clears throat> inwestycję dotyczącą domu na przykład, zakupu domu, zakupu działki, sprzedaży, zamiany. Odala mówi też o wpływach też finansowych, o takich materialnym dobrobycie dla domu, z domu, działki, ziemi, <clears throat> też o spadkach, o darowiznach, o odejściu też <clears throat> kogoś. Pomaga też znaleźć najlepsze rozwiązanie do wyjścia z trudnej sytuacji, więc jeżeli mamy jakąś trudną sytuację dotyczącą tutaj spraw rodziny, domu, też tutaj <clears throat> budynków, działek, to tu będzie pomagała znaleźć to rozwiązanie, a na pewno jakie należałoby podjąć kroki, działania, żeby w tym kierunku pójść do przodu. Mówi o dostatku, mówi o rodzinie, mówi o tym porzuceniu tych starych przyzwyczajeń, starego podejścia, schematycznego podejścia do niektórych rzeczy. Jest runą kończącą, jest ostatnią runą Futharku, więc też pewne rzeczy mają szansę się sfinalizować. Zwraca szczególną uwagę też, co powinno być dzisiaj naszym priorytetem, że właśnie dom, rodzina, mieszkanie, sprawy domu, rodziny, działki, to powinno <clears throat> dzisiaj być takim priorytetem. Mówi o wzroście, mówi o dobrobycie, ale też o takiej koncentracji na celu, tak? I mówi też, żeby ostrożnie w podejmowaniu decyzji, że to trzeba przeanalizować, skonsultować też z rodziną, z <clears throat> Mówię o tym, że rodzina tutaj też będzie dawała to bezpieczeństwo, będzie tą podporą dzisiaj i <clears throat> no będzie taka życiowa siła do podejmowania tych tematów związanych właśnie z domem, z rodziną. W domu będzie pokój, harmonia, miłość. Zdecydowanie też i taka siła życiowa, akceptacja, poczucie optymizmu i świadomość wiedzy też swoich takich możliwości, czyli taka pewność siebie, szerokie widzenie rzeczywistości. Może ktoś też podpowie coś i to będzie naprawdę fajna podpowiedź, z której warto skorzystać, bo dzięki temu masz szansę osiągnąć korzyści, niekoniecznie finansowe, tak, ale coś, co przybliży Cię do szczęścia, do zadowolenia. No ale też może być jakiś przypływ dzięki jakimś wspólnym interesom rodzinnym, może coś wspólnie razem będziecie robić, albo będziecie już podpisywać umowę właśnie zamiany mieszkania z większego na mniejsze na przykład i wtedy otrzymacie też jakiś zastrzyk pieniążków, ale też i możliwa darowizna czy otrzymanie spadku. Możecie się dzisiaj dowiedzieć o tym, kochani. Jeżeli szukacie pracy, dzisiaj super dzień, bo może być znalezienie dla tych, co szukają, można dzisiaj <clears throat> może znaleźć dzisiaj właśnie to zatrudnienie, dobrą pracę, właściwą pracę, albo też będziesz wykonywać jakąś pracę w domu, może dowiesz się o możliwości zarobienia w ramach takiej pracy chałupniczej. Wszystko, co związane tutaj, kochani, z domem, z też interesem rodzinnym, z rozpoczęciem działalności. Może też przyjdzie Ci na myśl, żeby rozpocząć działalność gospodarczą w domu. Może będziecie o tym w domu wśród <clears throat> domowników o tym rozmawiać, ale będzie takie poczucie optymizmu, pewności, tutaj będzie taka doskonała orientacja w okolicznościach, to też pomoże i tu Odala będzie podpowiadała, <clears throat> będzie wspomagała też, będzie świadomość, kochani, tej wiedzy i tych swoich możliwości, a dzięki pewności siebie, kochani, no to i ta kreatywność, i realizacja, i szersze widzenie, i dostrzeganie też synchroniczności myśli i działań tutaj, tak? W relacjach, tak jak powiedziałam, <clears throat> korzystnie, kochani, dobre zdrówko też i jeżeli dzisiaj podchodzisz do jakichś egzaminów, no to jeżeli się przygotowywałeś, no to masz tutaj pewniak, <clears throat> że zdasz, może zastanawiasz się nad wyborem szkoły, może chcesz coś rozpocząć z semestrem zimowym, albo zastanawiasz się nad jakimś szkoleniem, no to tutaj też, jeżeli coś masz już konkretnego na myśli, to tu karty Runa Odala przede wszystkim mówi o tym dobrym wyborze, że to jest ten kierunek, w którym myślisz, to jest ten trafny. Kochani, sprawy domu, sprawy rodziny, jest szansa na osiągnięcie stabilności, bezpieczeństwa, zapewnienia rodzinie, tutaj domu, być może jakieś sprawy nie dawały Ci spokoju, może miałeś jakieś problemy, to tutaj warto dzisiaj skorzystać z tej energii, załatwiać pewne rzeczy, bo znajdą się ludzie, którzy podpowiedzą, wskażą, Odala będzie tutaj wspomagała, ale też ta pewność siebie i to wszystko, to poczucie takiego optymizmu też bardzo, bardzo tutaj pomoże i energia <clears throat> bardzo sprzyjająca, żeby się tymi sprawami zająć, żeby wyjść z tych trudnych sytuacji i osiągnąć też jakieś zadowolenie, <clears throat> pozałatwianie, podopinanie pewnych rzeczy. Koncentrujemy się dziś na celu, ostrożnie podejmujemy decyzje, a sprawy domu, mieszkania, rodziny powinny być dzisiaj dla nas priorytetem. Porzućmy stare przyzwyczajenia, zróbmy coś inaczej, nie odkładajmy, zajmijmy się tym, a szansa jest na powodzenie, na załatwienie. Także dzisiaj sprawy domu, rodziny, kochani. Sprawdzimy sobie, co anioły dla nas. Pegas 41, 4, 1, 5. Otwórz swe serce na miłość i radość. <clears throat> Przepięknie, a może przyjść zmiana, duża zmiana w Twoim życiu. Tak, mówią magiczne syreny i delfiny. Twoja intuicja ma rację. Podejmij odpowiednie działanie. No właśnie, tutaj runa Odala i <clears throat> inne karty mówią o tym działaniu, o tej podejmowaniu działania w kierunku właśnie spraw rodziny, domu. Dzisiaj ważne, żeby ostrożnie w decyzjach, przemyślane decyzje i skoncentrowane na celu. Nie, obecnie warunki nie są sprzyjające. Poczekaj albo rozważ inne opcje. Poproś anioły o pomoc, wskazówki i pocieszenie. Także warto zwrócić się do aniołów o wsparcie, kochani. Przepięknego dnia, przepięknego wtorku. MiMeRuna.